Cześć, dzień dobry, witam! I dzisiaj witam Was na podsumowaniu w sumie całego roku. Stwierdziłam, że dziś opowiem, jak mi minął ten rok, co się wydarzyło ciekawego i jakie mam odczucia co do niego. Więc zapraszam serdecznie. I dzisiaj stwierdziłam, że taka pogadanka, więc zapraszam do wzięcia sobie kubeczka z herbatą, z kawką, co lubisz. Może być alkohol. <laughs> I stwierdziłam, że dzisiaj powiemy, co u mnie się w życiu wydarzyło przez ten rok. Powiem Wam, że bardzo dużo się działo. Ogrom po prostu rzeczy, co można by było w ogóle nie przypuszczać, że się zadzieje, dlatego że jest koronawirus. I ten rok zaczynał się całkiem nieźle, dlatego że styczeń, grudzień, te pierwsze miesiące, no znaczy grudzień, <laughs> styczeń, luty, marzec, to był czas, kiedy zaczynała się kwarantanna, koronawirus, dopiero się o nim dowiedzieliśmy. Ja byłam w stanie takim psychicznym, średnim, więc średnio się zapowiadało i ciężko znosiłam ten czas, ciężko znosiłam przez swoje jakieś tam problemy z chorobą i ze wszystkim, więc ten rok nie zapowiadał się dobrze. Nie zapowiadał się, że coś się dobrego w nim wydarzy. I z takim <laughs> nastawieniem chyba zaczęłam mój rok. Choć mówią, że co się wydarzy w Sylwestra, czyli jak zaczynasz tak, jak kończysz nowy rok, tak jak kończysz stary rok, tak zaczynasz nowy. I ja zawsze kończę go całując się z moim chłopakiem na Sylwestra. Zawsze dajemy sobie buzi, bo taki jest przesąd. Może ktoś, kto się nie całuje w Sylwestra, wiecie, pomiędzy północą, to dlatego nie jest dalej ze sobą. To może też być jakiś trik, sekret, to proszę, zdradzam. <laughs> Więc tak zaczynam zawsze każdy rok, od 8 lat, 7, no teraz 8 rok nam się zaczął. I co? Więc mój stan psychiczny, chorobowy był tragiczny, więc tak średnio się zaczynało. Ale później wraz z upływem czasu, wraz z upływem tego, że coraz więcej wiedzieliśmy o koronawirusie, było tylko gorzej. I ten rok niósł za sobą rozczarowanie, brak energii na cokolwiek. No ogólnie słabizna. Domyślam się, że u Was to dosyć podobnie wyglądało. Ten rok był pełen zmartwień dotyczących pracy, szkoły, uczenia się, wychodzenia z domu. Myślę, że nie tylko ja się poczułam w ten okres gorzej, lecz myślę, że wielu z Was, że dopadła nas taka epizody depresyjne i I jak się to zakończyło? Dajcie mi znać, czy wy dalej macie ten koniec roku też jest nadal taki? Bo jak już zgadujecie, no u mnie się trochę zmieniło. I wraz z upływem czasu zaczęłam mieć więcej siły. To się wydaje takie, no jak, taka ciężka sytuacja, ten koronawirus wszystkich dobija, a mnie to jakoś zmotywowało. I na przykład powiem Wam, że przed koronawirusem nie ćwiczyłam, a raczej ćwiczyłam dawno, dawno temu, nie wiem, ze 2 czy 3 lata temu regularnie. I mnie koronawirus zmotywował do ćwiczeń, bo stwierdziłam, nie wychodzę z domu, nic nie robię, no to czas się trochę poruszać. I tak już ćwiczę i ćwiczę. Wiadomo, mam przerwę, mam gorsze dni, że na przykład tydzień sobie jakoś odpuszczam albo jestem na tyle zajęta, że po prostu nie mam na to czasu, ale jakoś regularnie ćwiczę. Ale zdradzając sekret kolejny, w ciągu tego roku chyba utyłam z 10 kilo. Więc nie tylko psychicznie zadziało się źle, ale urosłam wszerz. <laughs> Co też pewnie u Was jest możliwe. Dajcie znać, czy tylko ja tyłam i tyłam i tyłam. I jadłam, bo po prostu było tyle nudy, że ja to zajadałam. Ja nie miałam po prostu co robić. To siedzenie w domu to było tylko jeść. A pójdę to zjem, a tamto. To był czas, kiedy można było też poczytać książki, zacząć coś oglądać, bo była duża przerwa, więcej czasu, który spędzasz w domu. I powiem Wam, że ja po pierwszych chyba 2 miesiącach, ja już miałam dosyć. Ja już miałam dosyć książek, seriali, dlatego że i dla mnie zawsze oglądanie seriali, filmów, to był czas, kiedy ja miałam wolne, wiecie, uczyłam się, dużo robiłam i miałam tą godzinę przerwy w dniu, mogłam sobie obejrzeć, to był taki relaks. A jak teraz, no kurde, zrobiłam to, co musiałam na przykład na uczelnię, nie mogę wyjść i oglądałam kilka godzin, to już miałam dosyć. I ja w pewnym momencie mówię, nie, ja już chcę wyjść z domu, chcę się uwolnić od tego wszystkiego, chcę wyjść gdzieś. No i tak wychodziłam co jakiś czas, no ale wiecie, jak to wygląda do tej pory. Później przyszedł czas wakacji, kiedy stało się trochę lepiej, bo już można było wychodzić, bez maseczek nawet, czy tam chyba w jakichś miejscach maseczki, już nie pamiętam dokładnie. Mogłam pojechać na wakacje od kilku lat, na których nie byłam. Więc to był czas relaksu, spędzania czasu z przyjaciółmi. To był czas, kiedy ja zaczynałam czuć się trochę lepiej psychicznie, fizycznie zresztą też, bo to jedno na drugie wpływało. I taki fajny, przyjemny okres. Później moje urodziny, rocznica, więc same przyjemne dni. No i później po wakacjach znowu boom.
Powrót na uczelnię i znowu jakby odcięcie, znowu coś z koronawirusem, znowu musimy się zamykać i tak znowu siedzimy, ale powiem Wam, że dużo znalazłam w sobie motywacji na przykład do tworzenia makijaży. Wcześniej jakoś tak właśnie ze względu na to, że tak makijaż, nie mam gdzie wyjść, to po co się malować, więc się nie malowałam i sobie odpuszczałam. Ale później, no kurde, ale coś trzeba robić i żeby zająć sobie ten czas, tworzyłam makijaże. Dzień w dzień starałam się coś tworzyć nowego, żeby wyciągać z tych dni jak najwięcej. Wiem, że się nie dało, więc próbowałam się jak najwięcej uczyć, jak najwięcej robić czegoś pożytecznego. Po prostu no dać siebie 100% danego dnia, bo ten czas po prostu w koronawirusa ogólnie na świecie nam ucieka. No, czy tego chcemy, czy nie, ale niestety tak jest, że musimy się bardzo ograniczyć. Dlatego musimy starać się coś wymyślać nowego, żeby nie tracić tego czasu. I to też Wam mówiłam, że fajnie by było znaleźć coś nowego, co lubicie, może jakieś pasje, dużo kursów językowych było w tym czasie, więc można się rozwijać i gdzieś tam mieć parcie do przodu. No i co? Kolejny lockdown, kolejne zamknięcie. Ale mnie to nie tak wiecie, nie zdusiło jak za pierwszym razem. Myślę, mogę więcej. Wróciłam do dzieciaków, wróciłam do domu dziecka, co było dla mnie przeszczęśliwe, po prostu przytulać się. I zaczynamy razem działać, zajmujemy się razem, tworzymy coś razem, gramy w gry planszowe, staramy się wspólnie spędzać czas, żeby właśnie nie zmarnować go. Więc ten rok był karuzelą. Działo się multum rzeczy. I chciałabym Wam powiedzieć, że jestem szczęśliwa, że ten rok się wydarzył. Dużo odkryłam w sobie. Chodzi mi, że fajnie, że ta sytuacja się wydarzyła z koronawirusem. Znaczy fajnie, o tak powiedzmy. Bo mogłam z siebie tak jakby nakręcić, na nowo poznać, w nowej sytuacji odkryć, co mogę działać, co mogę robić. Gdzie wcześniej jakby nigdy bym nie powiedziała, że będę ćwiczyć regularnie dzień w dzień na przykład. Albo że nie wychodząc z domu, czy tam, że makijaż tylko na pół godziny i zmyć. Jakby dla mnie kiedyś to nie miało sensu, no gdzie ja muszę wyjść z makijażem, pokazać, a co tam. Więc to, że wydarzył się ten rok i ten okres tragicznego wirusa, zapoczątkował coś nowego. Bardzo się cieszę z tego, że kolejny rok, ten rok akurat wypadł nam koronawirusa, nasz wspólny rok. To był nasz pierwszy rok, kiedy na YouTubie pojawiały się moje pierwsze filmy. Opowiadałam historię, opowiadałam o domu dziecka, opowiadałam o sobie.
Byłam w telewizji, udzielałam wywiadów. Nigdy wcześniej nie wpadłabym na to, że mogłabym takie coś zrobić, że to by się wydarzyło w moim życiu. Pamiętam, jak rok temu byłam w wakacje w studiu Dzień Dobry TVN, ale to było takie tylko zwiedzanie, po prostu załatwione przez kogoś, żebyśmy mogli pójść i zobaczyć. I jak ja zobaczyłam ten post, że kurde, ja rok temu byłam tam, a teraz udzielam wywiadu. I takie nawet nie przyszło mi do głowy nigdy, że ten rok może przynieść tyle rzeczy. Nigdy nie wpadłabym na to, że będę udzielać wywiadów. Nie wpadłabym na to, że poznam tyle wspaniałych osób od Was, że pojadę na wakacje i będę mogła się spotkać z Wami i rozmawiać o placówkach. Akurat spotkałam się na przykład z dziewczynami w lato na wakacjach, które były też w innej placówce. Porozmawiać, jak ich placówka funkcjonuje, dzielić się tymi informacjami, inspirować się. To, jaką inspirację wy dajecie, to jest po prostu jakaś petarda. Piszecie do mnie wiadomości, Ewa, taki film może, taki film. I ja takie, nie wpadłabym na to, że może tak, właśnie w takim kierunku iść. Więc ten rok to nie dość, że było spotkanie z ludźmi, gdzie było ograniczone, a ja spotykam się z wami każdego dnia. Spotykam się z wami na Instagramie, spotykam się z wami na Gmailu, jeśli wyślecie do mnie wiadomość. Spotykam się z wami tutaj w komentarzach. I powiem wam, że właśnie ten rok był dla mnie bardzo pożyteczny. Jestem szczęśliwa z tego, co się dzieje w moim życiu, co się wydarzyło, co się będzie dziać. Po prostu jestem szczęśliwa. I nigdy, ale to nigdy w życiu bym nie pomyślała, że ten rok będzie taki dobry. Wszystkie te memy takie 2020 rok i to jakaś katastrofa, co jeszcze może dowalić? <laughs> I tak to wygląda, tak w świecie to wygląda i pewnie u każdego z nas po trochu. Ale wydaje mi się, że dało się z tego wyciągnąć jakieś dobro. Choć nawet nie wierzyłam w to, że się da. Jestem szczęśliwa. Jestem szczęśliwa, że was mam. Nigdy się nie umiem w tym wysłowić. Jestem szczęśliwa, że mam takie życie. Dziękuję, że mogę być zdrowa. Nie zachorowałam na koronawirusa, choć było blisko. I chciałabym usłyszeć od was, jaki był wasz rok. Bo ja dziś nagrałam ten film, aby powiedzieć o tym, co się u mnie wydarzyło. O tym, ile było złego i dobrego. Ale przede wszystkim nagrywam to po to, żeby usłyszeć was. Usłyszeć to, co u ciebie się zadziało w tym roku.
Może było krytycznie, straciłeś pracę i to teraz jest tragedia. A może było źle, ale coś się poprawiło, albo nawet z tego złego wyciągnąłeś jakieś dobro. Wyciągnęłaś, bo i kobiety, i mężczyźni. Także zapraszam, porozmawiaj ze mną, odezwij się do mnie i powiedz, co jest u ciebie, co się wydarzyło w tym roku, z czego jesteś dumny, a z czego nie. <laughs> Bo zapewne też są takie sytuacje, wiecie. Różnie w życiu bywa, totalnie różnie. I z tym pozytywnym zakończeniem żegnam Was i życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Aby to całe zło, które nas przytłacza teraz, gdzieś tam się rozchodziło, a Wy żebyście żyli dobrze, żeby ta dobra energia od świata, od ludzi płynęła do Was, żebyście czuli cały czas taką energię pozytywną do działania, aby przejść do przodu, nie bać się o siebie zawalczyć. To jest dla mnie najważniejsze, żeby każdy z Was potrafił o siebie zawalczyć, powiedzieć: ja chcę to robić, ja chcę tam pójść, ja chcę to zobaczyć i w tym roku tego dokonać. Jeśli będzie się dało, bo wiecie, jak nie będzie można wyjeżdżać, a na przykład chcesz pojechać do Azji, a no to za 2 lata w takim razie. Ale życzę Wam tego, aby ta siła Wasza była 2 razy większa niż w poprzednich latach. Abyście walczyli o siebie, o swoją rodzinę, o wszystko, czego pragniecie. Spełniali marzenia. I tego Wam życzę. Dziękuję za dziś. Do widzenia.